Wyobraźcie sobie, że zasypiając w swoim domu, w miejscu, które powinno być najbezpieczniejsze na świecie, nie wiecie, że to wasza ostatnia noc. Że ktoś najbliższy, ktoś, kogo kochacie bezwarunkowo, już zaplanował waszą śmierć. W nocy z ósmego na dziewiątego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w Ząbkowicach Śląskich rozegrał się dramat, który wstrząsnął całą Polską. Dwudziestojednoletni Marcel C. chwycił za siekierę i zamordował całą swoją rodzinę. Ojca, matkę i siedmioletniego braciszka. To historia o tym, jak zazdrość i nienawiść mogą przekształcić człowieka w bestię. Ząbkowice Śląskie to spokojne miasto w województwie dolnośląskim, gdzie każdy zna każdego, a takie rzeczy po prostu się nie zdarzają. Ale tej grudniowej nocy spokój został brutalnie przerwany. Marcel C., dwudziestojednolatek mieszkający z rodzicami i młodszym bratem, od dłuższego czasu planował najstraszliwszą zbrodnię, jaką można sobie wyobrazić. Wszystko zaczęło się od zazdrości. Marcel nie mógł pogodzić się z tym, że rodzice poświęcają więcej uwagi siedmioletniemu Kacperkowi. Był uzależniony od gier komputerowych, szczególnie tych najbardziej brutalnych, co tylko pogłębiało jego problemy psychiczne. Relacje z rodzicami były coraz gorsze, ale nikt nie spodziewał się, że dojdzie do tragedii. Marcel dokładnie zaplanował swoją zbrodnię. Wybrał moment, gdy najstarszego brata nie było w domu. Nie chciał świadków, ale może też nie chciał zabijać wszystkich. Czekał cierpliwie, aż cała rodzina zaśnie. Gdy zapadła cisza nocna, chwycił za siekierę i skierował się do sypialni rodziców. Pierwszą ofiarą był czterdziestoośmioletni Tomasz, ojciec Marcela. Mężczyzna nie miał szans. Został zaatakowany we śnie. Drugą ofiarą stała się czterdziestoośmioletnia Katarzyna, matka, która prawdopodobnie obudziła się w momencie ataku na męża. Ale najstraszniejsze miało dopiero nadejść. Siedmioletni Kacperek, mały chłopczyk, który jeszcze wczoraj bawił się swoimi zabawkami, stał się ostatnią ofiarą własnego brata. To przekracza wszelkie granice ludzkiego zrozumienia. Jak można podnieść rękę na dziecko, na własnego braciszka? Po dokonaniu potrójnego morderstwa Marcel próbował zatuszować ślady zbrodni. Zinscenizował włamanie, myśląc, że w ten sposób zwiedzie policję.
Ukradł również osiem tysięcy siedemset złotych, za które planował ucieczkę z kraju. Prawdopodobnie wyobrażał sobie nowe życie bez rodziny, która jego zdaniem była źródłem wszystkich jego problemów. Ale policjanci szybko przejrzeli jego plan. Zbyt wiele rzeczy nie pasowało do siebie w tej inscenizacji. Pod presją śledczych Marcel w końcu przyznał się do winy i ze szczegółami opisał całą krwawą rzeź. Co przerażające, dokonał tych morderstw będąc całkowicie trzeźwy, bez wpływu alkoholu czy narkotyków. To był całkowicie świadomy wybór. Ekspertyza psychologiczna przeprowadzona przez biegłych z Instytutu Ekspertyz Sądowych profesora Sehna w Krakowie ujawniła prawdziwe oblicze Marcela C. Zdiagnozowano u niego zaburzenie osobowości charakteryzujące się brakiem empatii i wrażliwości. Cechowała go zgeneralizowana wrogość, a nawet nienawiść wobec otoczenia. Był silnie egocentryczny i miał tendencję do obwiniania innych, w tym własnej rodziny, za swoje niepowodzenia. Mimo tych zaburzeń biegli jednoznacznie stwierdzili, że Marcel był poczytalny w momencie dokonywania zbrodni. Wiedział, co robi, rozumiał konsekwencje swoich czynów i musiał ponieść pełną odpowiedzialność. Proces toczył się z wyłączeniem jawności, co oznacza, że szczegóły rozprawy pozostają tajemnicą. Ale wyrok był jednoznaczny. Sąd Okręgowy w Świdnicy skazał Marcela C. na potrójne dożywocie. Za każde z trzech morderstw otrzymał karę dożywotniego pozbawienia wolności. Dodatkowo został pozbawiony praw publicznych na dziesięć lat. O przedterminowe zwolnienie będzie mógł się ubiegać dopiero za trzydzieści lat. To oznacza, że przez najbliższe trzy dekady bestia z Ząbkowic nie wyjdzie zza krat więziennych. Gdy za trzydzieści lat Marcel C. będzie mógł po raz pierwszy wystąpić o przedterminowe zwolnienie, będzie miał pięćdziesiąt jeden lat. Tyle, ile mieli jego rodzice, których zamordował bez litości tej grudniowej nocy. Siedmioletni Kacperek na zawsze pozostanie dzieckiem w naszej pamięci, nie doczekając nawet ósmych urodzin. Ta historia przypomina nam, że prawdziwe zło może kryć się tuż obok nas, czasem nawet we własnym domu. Zazdrość, nienawiść i brak empatii to trucizna, która może przekształcić człowieka w potwora. Sprawiedliwość została wymierzona, ale nic już nie przywróci życia trzem niewinnym ofiarom z Ząbkowic Śląskich.